Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wyliczaniu średniej na podstawie bazy danych. Już jakiś czas temu nagrałam odcinek na temat wyliczania średniej i link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jednak dotyczył on funkcji średnia, średnia jeżeli i średnia warunków. Natomiast jakiś czas temu dostałam pytanie od jednego z moich obserwatorów i sprawdźmy sobie na przykładzie, o jakie pytanie chodzi.
W arkuszu mamy przedstawioną tabelę z kwotą wynagrodzeń oraz bonusów dla działów w firmie w określonych miesiącach. W odcinku na temat średniej wyliczyliśmy już wskazane obok średnie kwoty wynagrodzeń, jednak jeden z obserwujących zapytał mnie, czy istnieje możliwość wyliczenia średniej kwoty wynagrodzeń dla działu księgowości, ale dla dwóch kryteriów, w styczniu oraz w marcu. My wyliczyliśmy średnią kwotę wynagrodzeń dla działu księgowości, ale tylko w styczniu.
Natomiast jak wyliczyć średnią dla działu księgowości w styczniu i w marcu, jeśli znajdują się one w jednej kolumnie? Wykorzystamy do tego funkcję BD.ŚREDNIA, która uśrednia wartości w polu kolumnie na podstawie listy lub bazy danych. Zobaczmy, jak to zrobić.
W komórce G8 zacznijmy wpisywać równa się BD kropka średnia. Klikam dwa razy. Pierwszym argumentem jest tutaj baza danych. Jest to nic innego jak zakres komórek, które tworzą listę lub bazę danych. Wiersze to są rekordy, natomiast kolumny to pola. W naszym przypadku bazą danych jest zakres od B1 aż do E15, czyli wskazujemy Excelowi, na jakiej bazie danych będziemy pracować. Klikam średnik i kolejnym argumentem jest pole. Pola wskazują kolumny. Zatem jest to kolumna, z której Excel ma nam wyliczyć średnią. Dla nas będzie to kwota wynagrodzenia. Możemy wpisać ręcznie kwota wynagrodzenia. Jednak tutaj będziemy musieli pamiętać o cudzysłowie. Ja to na chwilkę usunę, bo mamy kolejną opcję. Możemy po prostu zaznaczyć etykietę kolumny w naszej bazie danych, czyli w naszym przypadku jest to komórka D1. Lub usunę to, mamy jeszcze trzecią opcję. Możemy sobie wyliczyć naszą kolumnę. Pierwszą kolumną jest miesiąc, dział jest drugą kolumną, a kwota wynagrodzenia to trzecia kolumna, więc możemy wpisać po prostu 3.
Pamiętajcie, że wszystkie te trzy możliwości są poprawne i sami możecie sobie zdecydować, którą najwygodniej jest Wam zastosować.
Klikamy średnik. Ostatnim argumentem są kryteria, czyli jest to zakres komórek, które sami określimy. Argument kryterium musi zawierać przynajmniej jedną komórkę i jedną kolumnę poniżej etykiety. Co to oznacza? Zwróćcie uwagę, że w wierszu 17 przygotowałam wcześniej powtórzone nazwy kolumn. Musimy tutaj stworzyć taką naszą drugą bazę, ale z kryteriami, dzięki którym Excel będzie wiedział, co ma wyliczać. Wcześniej powiedzieliśmy sobie, że chcemy wyliczyć średnią dla księgowości w styczniu oraz w marcu. Zatem pod etykietą miesiąc zapisuję styczeń w komórce B18 oraz marzec w komórce B19. Dodatkowo musimy wskazać Excelowi dział, czyli pod etykietą dział wpisujemy księgowość w komórce C18 oraz w komórce C19 również wpisujemy księgowość.
Dzięki tak utworzonemu zakresowi mamy spełniony warunek pod ostatnie kryterium, czyli posiadamy przynajmniej jedną kolumnę i przynajmniej jedną komórkę pod etykietą kolumny.
Wróćmy do rozpisania naszej funkcji. Zatem naszym kryterium będzie cały zakres od B17 do E19. Zamykamy nawias, klikamy Enter. Excel wyliczył nam, że średnia kwota wynagrodzeń w dziale księgowości w styczniu i w marcu wyniosła 4680.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. Tymczasem widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, zatem nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału oraz dzwoneczka, aby go nie przegapić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.